Cześć, zapraszam Was do warszawskiego studia FDR, w którym powstaje właśnie polski dubbing do filmu Kompas Szkieletora. A w nim usłyszycie m.in. takie gwiazdy jak Przemysław Sadowski, Agnieszka Warchulska czy Mirosław Zbrojewicz. Zdradzę również, że w pewnej intrygującej roli pojawię się też ja. To co, idziecie ze mną?
Słuchaj, nie traktuj tego jako brak szacunku, ale za nic nie dotknę tego szkieletu, Champ.
Może przenieśmy go na ten koc, a potem włożymy go do grobu.
Jest całe mnóstwo ćwiczeń bdab, dab, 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 dib, dib, dab, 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 no, które pomagają rozgrzać trochę munsztuk.
Po prostu sobie. Żeby rozgrzać struny głosowe, żeby głos nie był taki świeży.
Też.
Zoe, skarbie, staniesz proszę na czatach.
Czasem muszę dziwnie wyglądać, bo robię jakieś i powtarzam szczoteczka szczoteczce, szczebiocze coś w teczce.
Cześć! Ta zakręcona ekipa to gang nomadów. Champ to ja. Striker to mój najlepszy kumpel. Jenny, dziewczyna, którą bardzo lubię. No i Pip, jej nieodłączna psiapsi.
Moja bohaterka to jest Carol Brown, bardzo, bardzo fajna, bardzo bliska mi postać, wbrew pozorom, mimo że ja jestem blondynką, ona jest brunetką, ale taka mama, którą ja zawsze chciałam być i mam nadzieję, że trochę jestem, czyli taka konkretna, wymagająca, a jednocześnie z dużym luzem i właśnie i poczuciem humoru.
Mój bohater Tim Brown jest ojcem głównego bohatera dziecięcego, który jest w tym filmie i próbuje pomagać dzieciakom rozwikłać bardzo tajemniczą zagadkę. Chodziło o to, żeby małżeństwo prywatnie, którym my jesteśmy, oddało swoje głosy małżeństwu, które jest w filmie.
To było bardzo takie <laughs> zabawne. W sumie pierwszy raz się nam coś takiego zdarzyło, bo chyba ze dwa razy graliśmy razem w produkcjach, ale nie mieliśmy razem scen. A tutaj rzeczywiście dość dużo było tych scen, kiedy ja słyszałam jego głos, więc to było bardzo zabawne.
My opieramy nasz związek na tym, że staramy się nie pouczać siebie nawzajem, dajemy sobie taką przestrzeń, raz, że w życiu prywatnym, ale też zawodowo.
Dobra, ale
Tylko zrobimy, że niby to wiesz, że tam to gramy.
ale Poczekaj, no. Niech puści, będzie łatwiej.
Skąd tyle o mnie wiecie?
Przybywamy z przyszłości.
A teraz wyjaśnij mi bez ściemniania, gdzie dzisiaj byłeś?
Nawet jeśli powiem, i tak nie uwierzysz.
Trzeba mu ją odebrać za wszelką cenę.
Okej, Champ, powiedz, gdzie według ciebie jest złoto, no i gdzie mamy go szukać?
Mówi, że dostał to od ciebie. Mój bohater to pułkownik Jeffrey o bardzo trudnym nazwisku, zawsze mam problem z powtórzeniem.
I to taki facet, który na początku filmu wydaje się przesympatyczny. Jak tam chcesz. I lepiej oddaj ten swój kompas do naprawy. Potem się dowiadujemy, że jego intencje nie są najczystsze. A potem już chyba się zobaczymy, że on jest czarnym charakterem, co ja lubię najbardziej.
Kompas szkieletora.
Trzeba pozbyć się tego kościotrupa, nim zobaczą go sąsiedzi.
No jakbyś to już wcześniej robiła.
Rzecz dotyczy sytuacji z Dzikiego Zachodu, kiedy to wszyscy, którzy tylko mogli, mieli dwie nogi i dwie ręce, poszukiwali złota. I to jest o poszukiwaczach złota.
Ale też o jakby budowaniu nowej takiej relacji dzieci, koledzy, dzieci, rodzice. Bardzo zabawna, naprawdę bardzo zabawnie opowiedziana.
Bardzo kolorowo, bardzo przygodowo, bardzo radośnie, bardzo tajemniczo też. I to był dla mnie taki powrót trochę do czasów mojego dzieciństwa.
Ogląda się seriale.
Zoe, skarbie, staniesz proszę na czatach, wolałbym nie tłumaczyć się nowym właścicielom z tego, co robimy.
Kompas Szkieletora w kinach od 25 sierpnia. Wybierzcie się w tę niesamowitą podróż w czasie. Do zobaczenia i do usłyszenia niebawem.